No to witam w kolejnym filmie, jak obiecałem, tak zrobiłem. Lekka modernizacja dworca. No, <laughs> tu nie ma wejścia, ale trudno, ludzie sobie poradzą, przejdą przez tory czy coś. Witam w kolejnym odcinku z Transport Fever dwa, już to jest tu trzeci odcinek. E, to jest tak, tak naprawdę odcinek, tak naprawdę można powiedzieć, że po cięciu, bo nagrywam go od razu po tym poprzednim, po tym drugim. Dzisiaj budujemy e, linię towarową. Tak, zostawiamy przewóz pasażerski i lecimy w towary. Zaczniemy sobie może od linii e, towarowej. Budynki, dworzec towarowy. Jako że to jest linia towarowa, to puszczamy... Aha, nie mogę. Jezu, jak mnie to irytuje w tej grze. Dodali snapowanie się do obiektu. O, z shiftem, dobra. Kurde. Nie wiem, jak to skonstruować tutaj. Kurde bele, no. Czy da się jakoś wyłączyć te... Nie wiem, jak to mogę zrobić. Zbudować tak. Dobra, wiem. Usunę drogę w cholerę. I teraz droga dopiero. Bo tak, to ja się będę pieprzył i pieprzył z tą drogą. A tak to zbuduję sobie tak, jak chcę. I będzie ładnie. No, tu może... Tu bym może chciał taki jakiś, o. No i git, to mi się podoba. Teraz jest ładnie, tak jak chciałem. Eee, stację towarową numer dwa. Dobudowałbym tu odcinek prostej drogi. Tylko żeby to się tak mniej więcej tutaj. Jakby tu było miejsce idealne na dworzec towarowy. Czy to będzie miało zasięg? O, no nie gadaj, serio? Mam pomysł. Eee, tu by się zrobiło... Nie, to usuń to. Usuń to, kasuj to z internetu. Dalej nic. Kurde. Serio zasięg... Chwila. Serio to tak działa? Ale bez sens. Wywalaj z tą drogą w cholerę. Tu się wybuduje w ogóle od zera te drogi. Hmm. Niech sobie będzie takie coś. Takie coś. Coś takiego. Pozdrawiam wszystkich, e, którzy obejrzeli poprzedni film. Mamy drugi z... No nie no, po, po, popierdoli mnie to. Znaczy się... E, serio? No ja oszaleję tu zaraz. Ta droga niech se idzie prosto.
Coś w ten deseń. Yy, ulicy. I ta droga, nie wiem, coś takiego, żeby się ładnie łączyła. Czy jak tu wybuduję dworzec, to to będzie mi go łapać, czy nie? A, teraz tego w ogóle nie łapię. Co jest, no? Kurde, naprawdę? Aż ciuli wywaliłem pole. <clears throat> No to jest teraz dużo przestrzeni na budowę dworca. No jak tutaj nie będzie łapać, to ja już tracę wiarę w tą grę. No tutaj chodzi o to, żeby dworzec towarowy... Nie, no to jest jakieś upośledzone. Nie rozumiem tego totalnie. Jeden peron. Ale dwa tory. Mogłem o tym wcześniej po-, pomyśleć. No kurde, już nie wiem ile miałem, chyba z pięć milionów mniej więcej. Nie no, naprawdę? Jak tu nie będzie zasięgu, to ja już nie wiem. Jest zasięg? Jest. Rozwaliłem pół pola, ale trudno. Przynajmniej mogę go odbudować teraz. Ja pierdzielę. No jak ja się tym połączę? No tak, jak mówiłem, dodatkowy tw-, peron. Tun, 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 tun. Fajny gong. E, tory. Tutaj się puści pod dr-, pod drutem, bo tutaj potem lokomotywy będą towarowe, elektryczne już musiały jeździć na pewno. Czy ja się tu zmieszczę z torowiskiem? Zmieszczę się. Za... Super. Tu, tu. Tylko teraz trzeba to jakoś wykręcić. Ojej. O. Ten dworzec musi być jednak pod kątem prawidłowym. Tu drogi. Kombinatorstwo moje nie zna granic. Tutaj będą dwa wyjątkowo, no bo tutaj jednak... Aha, autozapis. No, dawaj szybciej. Odtąd wyburzę. Eee, tory. I coś takiego, no bez kombinatowa-, bez kombinatowania. Kombinowania nie mu-, nie, nie obejdzie się niestety. Teraz to trzeba jakoś obrócić tutaj, ale to będzie już chyba znacznie prostsze. Wybuduję drogę na, na tyłach, której, y, tutaj usunę. Tu będzie droga pod kątem mniej więcej takim, żeby to się udało ładnie skręcić tym wszystkim.
Dworzec kolejowy. Dwuperonowy oczywiście. Teraz się wybuduje ulicę stricte pod to. Myk. Strasznie głupie jest to, że ten dworzec próbuje się dobudować do ulicy, a nie ulica do dworca. Nie. Strasznie głupie jest. No ogólnie jest to bez sensu i tyle. Irytujące. Oj, przepraszam. Yy, nie wyłączyłem Steama w tryb offline. Yy, nie wyłączyłem Steama w tryb offline. Przepraszam Państwa bardzo serdecznie. Każdemu się może zdarzyć. Tu nie wiem, po jakiego grzyba w sumie dwa perony zrobiłem, ale w sumie mogę usunąć po prostu tory, z jed-, Boże, perony z jednej strony, bo tutaj towarowy będzie wjeżdżał. Tak naprawdę jeden tor tu styknie, bo to nie jest ani jakiś dworzec przelotowy, tylko końcowy. W sumie to się zmodyfikuje ten dworzec, żeby była tylko jedna krawędź peronowa, że tak to nazwę. No bo tak naprawdę po co więcej, jak tutaj tylko będą stąd wyjeżdżać pociągi. Tak wystarczy, tak i tak. I stąd będzie się łączyć linia kolejowa z tą linią. Eee, na razie semaforów mi się nie... Nie no, muszę zrobić semafory. No i właśnie jak mówiłem w pierwszym filmie o ślamazarach, zaczną jeździć w końcu jakieś... Aha, tylko że problem jest w tym, że ja tu robiłem linię bez druta. Tak? I chciałem tutaj jeździć na razie parowozami. To wymaga podkreślenia. Bo w pierwszym filmie najpierw powiedziałem, że będą tu jeździć, na razie jeżdżę parowozami, po czym powiedziałem o spalinówkach. <clears throat> Nie, może ktoś to oglądał, bo nie wiem, ale no. Budujemy tutaj linię towarową. Tu się puści T Y czterdzieści dwa albo dwa, nie wiem, czym one się różnią. Się aż tak na tym nie znam. Ale się coś tutaj wykombinuje, jeśli chodzi o to. Dobra, pociąg towarowy. O, tutaj. Pociąg towarowy zaraz się kupi jakiś. E, semafor, semafor, semafor. Jest git, jest git. E, w połowie, bo pociągi towarowe są długie czasami. To zależy od wszystko od tego, co się kupi, ale no ja mając fundusze na poziomie dwóch milionów za dużo nie zdziałam. No ale próbować zawsze można, to nic nie, nic nie szkodzi, ale będzie trzeba wziąć znowu pożyczkę po prostu, no. Bez pożyczki tutaj nie widzę innej opcji. Na dwa pociągi towarowe to będzie drogie. Pożycz, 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 pożycz. No, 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 no. Dwa pociągi takie same kupię. Nie, inne. Bo jeden pociąg musi mieć... Aha, tylko że ja to mam postawione tak. No to się dostawi drugie z tyłu po prostu.
Jakby ja już wolę mieć jed-, jakby ja nie chcę nawalać tych, że dużo zajezdni, bo potem to wygląda paskudnie. Jakby te zajezdnie jeszcze jakoś wyglądały ładnie, ale to nie jest ani ładne, ani nie wiem. Nie będę kombinował z to układem torów. Lokomotywa parowa. Z wlepkami niech jeździ zielona. Wagony towarowe. Eee, trzy. No dokąd to będzie jeździć? Tu nie. Tutaj na pewno. To ja będę musiał tu wykombinować jakąś odnogę. Coś się zm-, Gra się skraszowała. Ciekawe. Yy, nie mam pojęcia, co się stało. Widzimy się po cięciu. Dobrze, więc jesteśmy po cięciu. Hmm, hmm, hmm. No dość bardzo cofło. Trzeba to wszystko odbudować teraz jakoś sensownie. Kurde. No nie spodziewałem się, że taki, takie coś się wydarzy. Byłem zas-, jestem, byłem, jestem dalej zaskoczony, co tu się wydarzyło, no ale trudno, no cóż. No, nie ten tor. Tutaj pociągi towarowe, więc to nie muszą sto pięćdziesiąt jeździć. Stówka wystarczy. Matko jedyna. No to mam pecha do tej gry. Wczytuje się dwa lata, a jak już się wczyta, to takie cyrki. No cóż, trzeba to wszystko odbudować, <laughs> tak jak było wcześniej. O Boże, Boże. No cóż, takie mamy, taki, taki mamy klimat, no, jak to mówi klasyk. No sorry, taki mamy klimat. Trzeba wybudować wszystko od nowa. Budynek, tu były dwa, końcowy na stówę czy większy? Większy, dwieście czterdzieści budowałem. To tam musiałem chyba za mały zbudować, moment. Dokładnie. No to ta gra jest o tyle fajna, że tu są modułowe stacje. Ale dziwne, muzyka się nagle zatrzymała i wysypała się gra. Nagle mam czarny ekran, nie? No ciekawa sprawa, ciekawa, no. Nie wiem, czy są to jakieś crashlogi, czy coś takiego. Będę się w to po filmie zagłębiał. Wybuduję to, to zrobię w razie czego zapis, żeby znowu nie trzeba było tego budować. Mam nadzieję, że to nie spowodował tego parowóz T Y czterdzieści dwa, bo byłoby mi smutno. E, właśnie, bo ja miałem, pamiętam, problemy kiedyś z tym parowozem, że on cały czarny był. E, I właśnie nie wiem, czy teraz też nie będzie taki sam efekt tego wszystkiego, ale to się zaraz okaże. E, trzeba wybudować wszystko od początku niestety. To ja najpierw się może... W sumie jak jestem na tym momencie teraz, to ja bym tutaj od razu zrobił odnogę i zrobiłbym tutaj e, również peron towarowy. Tu aż tyle pociągów nie będzie osobowych jeździć, ale towarowe no na pewno tu jakieś kiedyś wpuszczę, więc e, tor pod drutem na sto dwadzieścia, jeden wystarczy. No i zrobi się tak, tutaj będzie szła linia kolejowa, to ja już ją zbuduję, ona jest bezdruć, na bezdruciu. To tutaj będzie jeździł no bez, bezdrucie, no niech będzie, niech tak to nazwijmy. Eee, bo ja myślę, żeby nie budować tego tak jak było jak, przed, przed wywaleniem się gry, tylko od razu zbuduję tutaj, bo tutaj też potrzebują chlebki i będą też innych towarów potrzebować. I tu się po prostu zrobi gdzieś... Hmm. Nie, to będzie... Nie, no tu też muszę zbudować tor idący od tej strony. Dobra, coś się wykombinuje z czasem. Na razie się zajmę tylko tym. Ym, dobra, tu odnoga niech sobie będzie. Nie, nie zmieszczę się, chwila. Znaczy zmieścić się zmieszczę, ale... Chwila, tutaj będzie coś takiego. Tu od razu odtąd będzie iść odnoga na stówkę. Bo ja tu muszę tak naprawdę praktycznie ten pociąg zawrócić, żeby na te tory tam trafił. No się tu nawet nie rozkula tym towarowym, więc o prędkości to tutaj nie ma co wyć za bardzo. Można próbować się trzymać stu dwudziestu, ale tym towarowym to ja nie będę jeździł nie wiadomo ile. On ma jeździć po prostu. Jak nie będzie jeździł, to będzie mi przykro, ale będzie jeździł. Dobra. E, tylko... Aha. Nie. Co? Próbowało mi chyba do innego toru podłączyć, ale tego to ja nie wiem. E, no i tym sposobem mam już e, siedemnaście minut materiału, łącznie z tymi wywalami, wywalen-, wy-, z tym wywaleniem. Wytnę to oczywiście. No, nie wiem, co to spowodowało, szczerze. Jeżeli teraz zapiszę grę i dopiero wtedy będę kupował parowóz. Jeżeli się okaże, że to T Y czterdzieści dwa ma jakiś problem, coś się z nim sypie, to po prostu oka... <laughs> Wiem, jak to brzmi, ale się puści O K jeden po prostu z towarowym. No cóż, innej opcji nie mam. No szkoda, no bo... Znaczy ja go jeszcze nie kupiłem w zasadzie. Ja naprawdę, tak naprawdę ino klikłem, żeby go kupić. No i w tym momencie się gra wysypała. Tego nie mam pojęcia, co tu się stało po prostu, no. No ale stało się niestety, no.
Ta gra do stabilnych nie należy. O, będzie tutaj strasznie wąsko, ale trudno się mówi. Rozjazdowisko jest. Niech se będzie takie. Aha, bo ja, o nie, zmieszczę tu semafor. Dobra, to git. Tu, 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 tu. Fajna muzyczka jest w tej grze, nie wiem. Mi się strasznie podoba soundtrack Transport Fever jeden, dwa. Uważam, że jeden z lepszych, jeśli chodzi o takie symulatory tego typu. A bo tu jeszcze zajezdni nawet nie ma. E, budynki. Tak jak mówię, no nie lubię tych budynków zajezdni, bo są brzydkie. Muszę poszukać na s-, na Steam Workshopie jakichś ładniejszych. Wcześniej tego nie zrobiłem, teraz zrobię, żeby dało się tu wjechać i wyjechać. No i w sumie gra się wysypała i teraz wprowadzam poprawki do mojego planu. I teraz tak. E, tu jest linia już gotowa, linia towarowa, po chlebki wszystko jeździ. Tutaj, a jeszcze rozjazdy ino tutaj, przed chlebkownią. E, liczę, że autozapis zaraz, albo jakiś autozapis wskoczy, albo ja będę, albo ja zapiszę tę grę. No bo kurde, nie chce mi się tego już po raz trzeci potem budować. Mamy wszystko. Mamy wszystko. Gites. Tu też jest Gites. Dobra. Zapisz grę. Zapisz. Tak. Tak se to nazwałem. I ty serio, żebym wiedział, o co chodzi, bo też poza tym też sobie czasami w tą gierkę gram. I teraz tak. Yy, gdzie jest zajezdnia? Tu była zajezdnia. Jest. Myk. Kup. Yy, parówy. T Y. Ten, tego kupiłem i to mi się, po tym mi się gra wywaliła. I teraz tak. Gondoli nawalę tak, żeby było te sto pięćdziesiąt metrów. A pieniędzy nie ma. Tam było dwanaście coś miliona, to sobie coś takiego wpiszę. Kup. No i działa. Więc ja nie wiem, co tu się wydarzyło. Myk, myk. No i jest. Eee, to towarowy Z B O czy przez R Z? Nie no, bez przesady. Zboże, chleb. Dobra, towarowy, czas start. Chcę go zobaczyć, jak wyjeżdża mi. O, lagi małe, ale... No i... O, Boeing siedem trzy siedem dwieście, yy, Lockheed. O, wagony są, dobra, to się podmieni na tych osobowych. I jest pierwsza lokomotywa elektryczna. Tramwaje Tatry, yy, wagony U I C Y. Dobra, pięknie, mamy jakiś parowozik z składem towarowym. E, ładny jest. Tu ma takie te białe, ale kółka się świecą. E, no ładny parowozik, ładny, ładny. No tutaj nie ma napisane, jaki to jest parowóz, no ale nie będę wymagał cudów od tych lokomotywy. Bo to jest chyba przemalówka niemieckiej mod-, niemieckiej modyfikacji. W ogóle, o, no jak, na co są zarejestrowane te wagony? Eee, R I F, C P, M O E. Nie mam bladego pojęcia, na jaki kraj są zarejestrowane. Ale w fajnej rozdzielczości są te wagony swoją drogą. Eee, I teraz tak, czy już zboże się... Oj, to w dużych ilościach nawet idzie. Dobra, najpierw się puści ten pociąg. Zobaczy się, czy to będzie w jakikolwiek sposób zarabiało. No i się puści towarówkę jedną tutaj. Eee, tu nie potrzebują chlebków, tu na razie też nie, tu też nie. Aha, to na razie no jedno miejsce, miasto ma zapotrzebowanie. Tu jeszcze są i tu. To w sumie, jak tu jest pomysł o tej odnogi, to tu można też zaraz za zajezdnią zrobić taki... Zaraz za zajezdnią, albo przed zajezdnią tutaj właśnie, gdzie jest jeszcze taka fajna szczelina. Tu bym mógł w sumie zrobić ten pociąg do chlebkowni z chlebkami. No ten pociąg by jechał tak. Czyli tu by były już od razu dwa miasta. Tu by można jeszcze było iść prosto po te chlebki. No dobra. T Y cztery dwa dojechał. On się zaraz obróci. No dojedź do końca, obróć się. I weź jechać, proszę cię szybko zebrać te chlebki. Tutaj jest, przez dworzec przejedzie. Yy, w ogóle niezła sprawa tu jest. Tu jest chwila drut, a tu się zaraz kończy. Yy, kurde, no jakoś tak szczerze nie chcę tej linii modernizować pod drutem, ale na pewno ten będę na elektryka zamieniał. I nawet teraz to zrobię, tylko pieniędzy nie ma. Pożycz. Ty, bo nawet tak sensownie, jeśli chodzi o ilość ludzi jeździ. No i tak jak w poprzednim filmie pożyczka to było trzydzieści milionów, tak teraz pożyczka wynosi siedemdziesiąt parę. Tak to w życiu bywa. zero zero jeden, pasażer i oliwki. Kurde, ale to ma pojemność. osiemdziesiąt mają te wagony. No dobra, niech se śmigają. Mamy, będzie, o, nawet kabina jest ładna. Będzie na odcinku, że jest pierwszy elektrowóz. Eee, czy on mi się wydaje, czy on ma to też ładnie tak... O Jezus, tutaj nawet są te takie te, e, na samym dole. No nieważne, dobra jazda. Ale wagony ładne, znaczy ciemne są, no ale nikt się w to nie będzie przyglądał. Ja, ja chcę się no przyjrzeć oznaczeniu. Dobra, jazda. No, to później się przyjrzę. E, on już jeździ na elektryku. Tu jest nawet sporo ludzi na tej niebieskiej linii. E, tu sobie parowozik będzie śmigał. Tu będę puszczał elektrowóz już. E, P, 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 towarowy. On już dojechał? Nie. Gdzie on jest? A tu jest. Tu się wije ten wąż. No i też się zrobi screenshota, że jest parowozik z pociągiem towarowym.
Dobra. Mamy to. Mm, no i co? To by było w sumie na tyle w tym odcinku. Zajmę się teraz montowaniem tych obu, bo poprzedni teraz jeszcze jest nieogarnięty, ja to nagrywam na zapas. I co, no widzimy się w czwartym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie, łapka w górę będzie mile widziana. Subskrypcja również, jeśli się podobało. Jeśli chcecie więcej, dawajcie znać w komentarzach. Też dawajcie znać w komentarzach, jakie by tu linie można też porobić ciekawe, bo zawsze się coś ciekawego wymyśli. A tutaj mamy Trabanta.